Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Dzisiaj sobie zrobimy od 30 ziko do kosy, czyli od mojego jednego z ulubionych budżetów. I co? Jak to co do grania macie skiny. Macie do grania dwa deale. Co trzeba zrobić? Łapka w górę, sobie komentarz, fajnie byście wbili na stronkę z moim kodem ELZARD. Ale dodatkowo jeszcze, co do ładowania wraz z moim kodem ELZARD za minimum 10 ziko wbijecie do każdego z tych konkursów, więc polecam wpisać sobie mój kodzik, dodatkowo jeszcze wspierając mój kodzik, no, wspieracie mnie, a jak mnie wspieracie, mogę wam rozdawać coraz lepsze nagrody. Jakby tego było mało, ostatnio tutaj widz wygrał kałaszka za 200 ponad złotych i przy wpłacie tutaj z moim kodzikiem macie 10% bonusu przy doładowaniu i 2 ziko i 10 groszy na start. Mnóstwo metod płatności i codzienne darmowe skrzynki, więc polecam sobie je codziennie odbierać i zapraszam was jeszcze na inne odcinki z CSGO Skinsa, bo tam też są skiny do zgarnięcia. My co? Lecimy. 3 dychy to jest budżet i powiem wam, że to jest dobry budżet, to jest wysoki budżet, to jest budżet, który lubię, to jest budżet, z którego już nie jedną kosę zrobiliśmy, więc no dzisiaj w planach są kolejne, tak? No bot i samo, bo klasykiem musi być dodany. Tak, tak, pyk, pyk. O, ktoś do nas dobił i lecimy z tym, no nie ma tutaj innego wyjścia, tak? No mam nadzieję, że dzisiaj tylko zwycięstwo i zobaczymy, ale zobaczymy, jak to będzie, tak? Okej, bot Alex póki co wchodzi na prowadzenie, totalnie się tym nie przejmujemy, bo my tutaj musimy wyjść potem na prowadzenie oczywiście. I zobaczymy, co tutaj nam poleci. Dobra, from the deep, okej. Lecimy dalej. No tutaj tak liczymy na poważniejsze dropy. Jak nie, to damy sobie trochę inną bitwę. Ja tutaj mam kilka swoich ulubionych bitewek od 3 dych. Naprawdę mógłbym o tych 3 dychach gadać bardzo długo, bo tych bitewek jest dużo i potencjały mają przeogromne. Ale zaraz zobaczycie, czemu mi się tak podobają bitwy od 3 dych, bo 3 dychy, no to nie oszukujmy się, to budżet nie jest duży nagranie, a budżet, który naprawdę jest dobry, bo często z tego budżetu da się zrobić fajne rzeczy. Nawet zobaczcie, z takiej jednej głupiej bitwy na 4 osoby, wiadomo, to jest ryzyko, bo się nie mówi, że to nie jest ryzyko. Patrzcie, ze skrzynki za 2 zł poleciał kałach za 4 dychy, a gościu z 3 dych na przykład dostaje bitwa 136 zł, udana. Patrzcie, no to taka bitwa, nie? A zrobimy sobie teraz inną biteweczkę, którą też lubię. I to są te dwie skrzynki, te dwie i ja sobie dorzucam tak i tak. I patrzcie, też są 3 dychy. I to jest 6 skrzynek, ale to są dobre skrzynki, to są naprawdę dobre skrzynki, które też lubię. No jak widzicie, często daję ten charakter craft sticker. Generalnie, znów nas guzik zrobił. Generalnie, oj, znów wyszedł, no nie wiem, co gościowi chodzi. Chyba nas nie lubi. Ale generalnie wam powiem zaraz, w ogóle zaraz możemy zrobić bitwę samych tych skrzynek. Zróbmy tak. O, to jest pomysł. Zobaczymy, jaka będzie bitwa. O, już tutaj Chocolate Case nam oddaje i to mi się podoba, to mi się podoba. Teraz tylko po zwycięstwo, <laughs> Boże, już 3 dyszki praktycznie. To już jest dobra przewaga, teraz tylko ją utrzymać. Mam nadzieję, że coś tak się zrobi. No chyba nie będziemy robić tej bitwy, bo lecimy po kosę dalej, a nie. Chyba że przewalimy później, no to wtedy zrobimy taką bitewkę. Oj, chociaż się niebezpiecznie zrobiła. Zbyt na pewniaka gram. Troszkę zbyt pewny jestem chyba siebie.
Jeszcze możemy to przewalić. Jest 6 ziko teraz, tylko przewagi. No, ale to kończymy. Mamy to, widzu. I mamy 114 zł z 3 dyszek. To jest giga mocna kolejna bitwa. 114 ziko. No, zabawmy się więc, zabawmy się więc. Dajmy sobie agent case'a i może tą nową skrzynkę. I to jest dobry budżet, bo to jest idealny budżet. I na koniec na kanapkę dorzućmy tą skrzynkę na 3 osoby. Na 3 osoby też, żeby tutaj nie przeginać. Dodamy sobie bocisze i zobaczymy, jak to nam poleci. No Botisamu to jest klasyczek, klasunia. I zobaczmy, zobaczmy, taka bitwa, co nam da. Uj, nie wiem, czy tam... Oj, co? Nie, jeszcze... O, dobra, czekajcie, jeszcze jest szansa. Nie jest chyba jakiś drogi. O, jest drogi! Dobra, wychodzimy na prowadzenie, widzowie. I to jest tak naprawdę kosa. No dobra, ktoś powie, no, troszkę, troszkę... Chociaż nie, no 343 zł. Ja sobie to uznaję. No, chociaż glovesy. Albo słaba kosa. Dobra. Ale spróbujemy zrobić coś jeszcze mocniejszego. I wiecie co, polecimy tak i coś za 5 dyszek dodamy. Cybercase. Na dwie osoby. Postaramy się to ulepszyć, żeby tutaj nie było kontrowersji, tak? Więc postaramy się to ulepszyć. I Botisamu, tak? Oczywiście na ten pojedynek musi być, no kto inny jak nie Botisamu. No właśnie. Lecimy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej, start nie zachwyca. Ani mnie, ani jego, nie oszukujmy się. O kurwa. Teraz jego tutaj zachwyca. Chociaż ta przewaga jest taka, że możemy go jeszcze walnąć na luziku. Wystarczy nam jeden lepszy tutaj agent bądź terrorysta. Okej, teraz równo i zobaczmy. Chyba my mamy lepiej. O, lekko. Teraz Cybercase nam musi oddać. Chyba koniec. No nie gadaj, Botisamu. Jak ja gościa nienawidzę. Nie dzierżę go, ale i tak go dodaję. To już jest jakiś syndrom. Syndrom sztokholmski, tak się wydaje. Więc zapraszam was na stronkę, link będzie w opisie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.